<laughs> No właśnie. Nie no.
Byle to nie był taki koop jak w trójkę.
No, ja kupiłem grę i chuj, Sheldon odinstalował.
<laughs>
To, ja nawet nie zainstalowałem.
Graliśmy raz.
A, graliśmy raz, no, ale to tak wyszło, że coś wyszło i chuj. I nie wyszło.
Mózg ci kurwa wyszedł.
No pierdolnę tego frajera zaraz.
Ja tam nie chcę nic mówić, ja tam mogę Amarę wziąć.
A, chodźcie ten, bo sobie chciałem beczkę robić.
Ja tam też trójkę zawsze mogę pograć. Trójka jest dobra.
Chodźcie, rozdupimy. Kevin nie, Kevin.
Patrz, nie poczekał, pa.
<laughs>
<laughs>
Obraził mnie, to niech spierdala.
Mm.
<laughs> Wrócę mu małe miksturki, niech ma.
Masz od wujka, nie mów, że wujek zły.
Jak ja dałem powrót do lobby, kurwa.
<laughs>
A <laughs> ja faktycznie.
No debil.
A czemu ja mam dwa takie same karabiny?
Czy jedna skrzynka jakaś?
Też w sumie nie wiem, czy ja mam zrobiłem te zadanie na skrzynki.
To jest tygodniowe, to jeśli nie zrobiłeś, to powinieneś mieć.
Nie, było z tego Pro-Am też.
O, zadania fabuły się pojawiły. A, bo pogadałem z, Hans, z Hanem Solo i mam teraz pokonaj pięciu szturmowców.
No jo, ja chyba to...
A, obrażenia kilofem jeszcze pięćdziesiąt. Matko boska.
Hmm.
Lewo.
Plecy. Tu gdzieś domek.
Jest.
Znaczy, teraz nie wiem, czy jeszcze ktoś tam jest. Skrzynkę słyszę.
To ja.
Ach, jedziemy dalej chyba.
Wejdziemy tędy, może tu. Dobra, gdzie są te budki? Żeby się przebrać. Może dojedziemy do jakiejś budki.
O, będą chyba boty. Są.
To budka chyba za kamieniem była.
Jest, no.
Kolejka. Uy. Ale my przystojni.
<laughs>
<laughs> Z...
O, trzydzieści tysięcy to było za to.
No. Jedziemy. O, miecz.
No.
To z tym odpychającym kamieniem. Ja bierę, co?
Bierz, bierz.
Jedziemy po ten fioletowy jeszcze. Ale... A, fioletowy zabrał ktoś.
Nie, jest.
Nie, nie, to ja go nie widzę. Zaznacz.
Po prawej tu. Po prawej, po prawej. O, tu jest.
Na dole?
Tutaj.
A tu. To to?
Mhm. Właśnie.
Strzela ktoś.
A tam strzelają.
Kurwa.
Leży.
<laughs> Jak się odbił.
Nie widzę ich. Gdzieś u góry chyba byli, nie?
Nie, na dole był typ.
Macie go?
No ja jednego załatwiłem, ale nie od razu nie padł.
A.
Tutaj przy samochodzie.
Ciekawy. Ziomeczek. Trzeci. Czwarty. Dobra, jedziemy stąd chyba. Lol.
O, tu jest kolejny posterunek, może boty będą.
Zaznaczyłeś?
Tak.
A co z tymi botami?
No z, z Hana Solo to jest następna część pięć, pięciu zabić, jeszcze trzech muszę.
A. Zapomniałem o tym.
O, są. Kurde, zawsze było po trzech.
No też mi się tak wydawało. Może zmniejszyli, żeby zadanie właśnie. Pływa ktoś, pływa ktoś pod nami.
Specjalnie, no.
Ty bot chyba.
A no, weź go dobij, Rabo.
<laughs>
A, miecz nie działa w wodzie. <laughs> I co, teraz pewnie wrócić do Hana Solo. Tylko mi się nie pojawia, nie wiem czemu.
Do Hana Duo.
Han Solo był na Tatooine, nie?
No tam w tym po, na południu.
A tam już strefa.
Fabuła.
O, to...
Zwerbuj Hana Solo, no.
No to nie no.
Przejmują pociąg.
Jedziemy dalej. Samochód.
Samochód, no.
Samochód.
Jeszcze ten kurwa lata.
Jeszcze ten samolot.
O, już strzelił do nas.
Odgryź się.
Niech nie zapominają, że my tu we trójkę gramy, bo jeden zdezerterował.
Kurwa.
Co to, bli, bliczek był?
Jop.
O, sześć bindów.
<laughs>
<laughs>
Chodźcie, załatwimy te botki tutaj.
Ty jest załatw, bo są szturmowcy.
A.
Survival Machine.
Faktycznie, trzech na pięciu.
Dwie beczułki.
Wezmę kartę, aktywuję.
Dzień dobry.
To ja chyba wezmę pięćdziesiątki. Jedziemy się bić. Ten tu lata znowu. To jednak z nim mi się nie chce bić. Trzeba naszą furę zaraz zatankować.
Jest ktoś.
No ty.
Po samochodzie. O, ktoś tu strzela. Dobry.
Idę do niego.
Spadł na dół.
A ja idę po nasze auto, bo gdzieś pojechało.
One wybuchło chyba.
Co ty gadasz?
Próbowałem go ściągnąć, ale nie wyszło.
A ty, Sheldon, będziesz grał jeszcze jednego po tym meczu?
Eee, mogę zagrać jeszcze.
O, woda płynie.
Jeszcze wodzie, wodzie, wodzie. Dobra, leży. Gdzie nasz samochód? Aha, tam jest. Tak oddaliło się do tyłu zamiast do przodu.
Ja myślałem, że wybuchło, bo coś wybuchło akurat i...
Może stacja...
Może instrybutor.
Nie, stacja...
Albo słyszeliście moje użycie mocy, bo jak próbowałem chłopa ściągnąć do siebie.
A, a ja, a, a ja kamieniami walnąłem. Może dlatego ten w bota w tego chłopa walnąłem.
Serio, nie ma linki, żeby wjechać na most?
Lol. To co, może jutro Survival Machine?
No można by zobaczyć.
Nie wiem, jedziemy tu? Jedziemy. Myślałem, że ktoś tu stoi, to czubek choinki. O, rozwalmy sobie bunker.
Od Lei jest chyba zadanie, żeby tu rozwalić, tylko nie wiem, gdzie jest Leia.
O. Cel pal. Chyba zarąbiste. Gwiezdne Wojny mi się podoba. Już tu parkuję, czekam do wyjazdu.
O, bo tu jest taki terminal i z tego jest to zadanie.
Dobra, do strefy teraz. Zbigniew B osiem dziewięć siedem pięć został powalony. Samochód jedzie przed nami.
Biegnę Zbigniew.
Pamiętam właśnie Czesio kiedyś, nasz kuzyn, pojechaliśmy z, z ziołem i z gandziarem na spotkanie z, z koleżankami, a on do nich: Zbigniew jestem.
<laughs>
<laughs> Mnie to tak rozjebało.
Zbychu to jest przychujczy. Byliśmy raz na basenie właśnie, ja, Sheldon i Zbychu. A i Zioło chyba też był, nie pamiętam. I kurwa Zbychu stał w wodzie w basenie, a on jest wy-, on wysoki i taki szczupły, taki, taka tyczka, nie?
Gandziar.
Wystawała z tej wody. I I mu się kichnąć chciało. I najpierw zajebał taką, <laughs> taką minę dziwną i w końcu, w końcu kichnął. Ale ten, mu glut zwisał.
Gość przed nami. <laughs>
Kierowca leży.
I on po prostu go wziął, jak las co zakurwił i wypierdolił. <laughs> To było ohydne, kurwa.
On biało ma ten kierowca, już to następny.
Kurde, próbowałem go ściągnąć, ale akurat schował się za górką.
Pojechał.
On może kartę zaraz próbować zebrać.
Jak ktoś strzela do nas?
Ty, tam, tam, snajper na tym.
A. Willi.
O, tu jest Leia. <laughs> To w sumie można wziąć od niej zadanie, bo to jest pomiędzy meczami zadanie.
<laughs> No to weźmy. Ja idę po auto i...
Fuck, nie o to już zapytałem, a do mnie strzelają.
<laughs>
Dawaj, szybciej. Ty, czemu ty tyle gadasz? No i zginę przez nią.
Ty ktoś tu przyjechał. A, to pewno.
Dobra, mam questa. Masz questa?
Mam.
Gdzie, czekaj, gdzie to było teraz?
O, przed nami. No to, to w strefie już.
Yy...
Może nie bije mocno.
Weźmy samochód, zmieńmy. I weź zaznacz, bo ja już się zgubiłem.
O, chwila.
Bo zapomniałem, zapomniałem gdzie...
Muszę sobie to otworzyć.
Aha, my to robili na górce.
Tu.
Aha, kurde. Dobra, to smolić chyba. A ciekawe, czy następny będzie, jak będziemy, czy już będzie wzięte, czy musimy jeszcze raz.
Znaczy, no bo musisz tam otworzyć i tam w środku jest y, terminal do kliknięcia. Jak rozwalisz.
A, oni w burzy się tam respią, ty. Leci, leci gdzieś tu. Kroki.
Jest.
Kurwa, nie tym! Rzuciłem.
Kurwa, jeszcze wysiadł. <laughs> A chciałem mu powiedzieć, strzelajcie razem do niego.
Dwa samochody.
Trzy nawet.
Ty.
Dobra, smolić ich, bo jak wysiądą, jedziemy do strefy. Mamy dwie strefy. Dobra, lecimy gdzieś tam. O Jezus. Chyba samochód przed nami śmignął, coś mi tak...
Na pewno byli za nami na moście. O, widz- o.
Tu przed nami.
O, po, po lince tu jest typ.
Tu, tu, tu.
O.
Kurwa, dwoma samochodami rzuciłem. Leży. Ja nie wiedziałem, coś takiego się wydarzy. Chyba w strefie się...
Widziałem go na dole. Idziemy do strefy.
Na dachu dwóch.
Na dachu.
Uwaga, bo tu może ktoś być.
Chyba ktoś był, czy nie, czy mi się zdawało. Nie, może.
A... Dobra,
Bo
W wodzie.
zajmij.
tam płynie w wodzie.
Gdzie? Po lewej?
No, tam po drugiej stronie.
A jest.
Ojo.
Łe! Łe!
<laughs>
Leży.
Nieźle.
Ty, ale chłop... A macie go? Dobra.
No.
Dostał samochód.
To ja prawie bym do nich poleciał.
<laughs> Dostał samochodem po ryju. <laughs>
Ja mogłem nie wysiadać i dobijać ich.
Ktoś...
Jest tam, jest tam, jest tam jeszcze.
Leży.
Czyli jeszcze ktoś? Leczył się ktoś? Czy jakiś błąd był?
To nasz samochód jakby.
O. Ty, ja nie wiedziałem, że to kurwa weźmie i samochodem rzuci tak.
W krzak.
Samochód, samochód.
Samochód jedzie.
Weźmy samochód i zajmijmy strefę tutaj przy następnym. Dobra, to już chyba piechotą.
Ja nagle sobie lecę.
<laughs> e, nie. Dobra. Ile ich zostało? Kurde, siedmiu. Trzy teamy. Biją, biją się między sobą.
Na czwórkę, na trójkę.
Ich nie widzę. Tam chyba samochód jechał, czy coś takiego. Chodźmy powoli do strefy kolejnej.
Rewajwują się, czy nie?
Tutaj nie.
Nie, on stał po prostu.
O.
O, dostał raz.
Wychodzą tam ze strefy.
Chodźcie, chodźcie. A, widzę go na daleko tam, no.
O, zbiłem jedną tarczę. Bo to zostali... Zostało trzech.
Ta, jedna trójka.
To oni zostali.
No i dobra, i my mamy przewagę. Strefy w sensie.
Leży.
Nice.
Nice.
Nie mam snajpy, kurde.
Ja też właśnie. Drugi bunkier postawili.
O, Hana Solo mi zadanie nabija. Uszkodź budowlę. O, zrobiłem.
Kurwa, to nie doleciało.
Wyskoczyli.
Na dół zeszli. Zajmiemy, zajmiemy strefę.
jeden sześćdziesiąt. Jeszcze jeden górą biegnie. Tu za drzewem.
Chodźcie, chodźcie, oni muszą przyjść. Zajmijmy coś. Tu będziemy mieli blisko drugą strefę później.
Wiesz, póki biegną, to chcę ich tam trochę jeszcze podgryźć.
Wiem, bo właśnie coś na nich.
O, biegną.
Gdzie? Bo nie widzę.
Uważaj pra- z twojej prawej, tu scho- zjechał z górki.
O, na drzewo próbuję. Dostał sześćdziesiąt sześć.
Widzę.
Biegnie. I tu. Dwóch z lewej mamy, dwóch z lewej.
O, tutaj
Uważajcie.
snajperki mają.
Da. Kurwa, znowu się rozjebało. Dostał jeden sześćdziesiąt.
Leży jeden.
Leży.
Dobrze.
Ten odchodzi. Uważajcie jeszcze na tego trzeciego. On przy mnie jest.
Granaty. Tu jest. Ten ma biało, bardzo biało.
Jebany predator.
Nice.
Nice.
Jest, mam go.
<laughs>
No i taniec.
Ale to był dobry meczyk.
Cztery likwidacje. Chyba trzy na botach.
<laughs>